Ma, jak zapłacisz, to ci da, to ci da.
Też ładnie.
Dobry wieczór.
A, właśnie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, dziwka nie musi wyglądać jak ciężko pracująca seksworkerka,
A czemu ciężko od razu?
bo chciałem oddać honor dla jej pracy.
To powiedz, że uczciwie, a nie, że ciężko.
Ja nie wiem, czy uczciwie.
Aha.
Nie zawsze uczciwie znasz.
Ostatnio mówiłeś coś o wszach łonowych i, i, i u dziwek i ty masz większe doświadczenia.
Zaraz. Jechali my, jechali my samo... Marcin, sugerujesz mi, że, że widziałem...
Nie wiem, no ty mówiłeś, że ich tam jest tyle, jak co wszy, wszy łonowych u dziwki.
Cytuję za Szekspirem. On dużo wiedział, tak.
A, a.
Poza tym wszy w tamtych czasach występowały częściej niż w naszych. Pędzili my drogą, a na poboczach minęli my aż cztery seksworkerki w barwach jesiennych. Wszystkie miały platynowe włosy i kolorowe stroje.
To ci prawda akurat nie tak.
Ja. Jedna siedziała, jedna bawiła się es em esem, druga stała, czwarta stała i tak dalej. I one były w, w takich fluorescencyjnych kolorach, co by je z daleka było widzieć, żeby ten pędzący kierowca miał szansę podjąć decyzję, zrezygnować z niej, podjąć decyzję, zrezygnować z niej, podjąć decyzję, zrezygnować z niej, podjąć decyzję i ewentualnie nie hamować albo hamować, tak?
Albo ewentualnie patrzeć w drugą stronę, żeby żona nie miała pretensji.
A, bo jechał z żoną, to nie zahamował, tak.
Nie, nie, nie patrzył się.
Gdzie ty się patrzysz, Heniek?
W lusterko zerkam, bo mnie coś tam, coś mnie tam puka z tyłu i
Tak, ja już widzę. No. Podobała ci się.